Witajcie. A w ogóle witam Was wszystkich bardzo serdecznie i chciałbym e, każdemu z osobna i wszystkim naraz podziękować za wczorajsze wsparcie o godzinie dwudziestej dwadzieścia, za odpalenie świec w intencji e, naszego spotkania, naszych wspólnych wakacji z Wirą. Byliście świetni, mm, energia była niesamowita a, i po prostu, e, tak jak ktoś napisał w którymś komentarzu, tylko już nie wiem gdzie, czy na Discordzie, czy na YouTubie, że my zawsze mogliśmy na ciebie liczyć, teraz ty możesz liczyć na nas. I to było bardzo, bardzo piękne. Nawet się wzruszyłem tym tekstem. Jeszcze raz chciałem bardzo serdecznie wszystkim wam podziękować za to, że udzieliliście nam wsparcia i dzięki wam, dzięki wam będziemy mogli z Wirą spędzić dwa tygodnie wakacji. Jesteście świetni, bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. I jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie wam dziękuję. Życzę wam wszystkim miłego dnia, spełnienia waszych celów, zamierzeń i planów. Trzymajcie się wszyscy. Cześć.